Prawnicy pro bono. Jak narodził się ten pomysł i skąd się wziął?
Pomysł narodził się pod wpływem chwili, tak? To była chwila, to były trudne czasy. Może pan redaktor pamięta, ale nikt nie wiedział, co, co będzie, co nas czeka. To była pandemia. Pierwszy raz coś takiego na nas gruchnęło z nieba. Nie wiedzieliśmy, czy przeżyjemy. Nie wiedzieliśmy, czy nasze biznesy przeżyją. Każdy przedsiębiorca się bał o to, był lockdown, tak? Czy zamknięty biznes i na jak długo? Przecież nic nie było wiadomo. My dzisiaj z perspektywy czasu wiemy już, znamy ten scenariusz, co było, ale wtedy nikt z nas nie, nikt z nas nie znał tego scenariusza i wtedy postanowiłam pomóc, ponieważ pisali do mnie na Facebooku znajomi z prośbą o poradę prawną. Zaczęłam po prostu udzielać porad prawnych, a potem sobie pomyślałam, trzeba to zrobić na dużą skalę, na naprawdę dużą skalę. Zdobyłam patronaty nad moją akcją medialne i to poszło, tak? Media to czwarta władza.
I z jakiego typu problemami na początku zwracali się do pani przedsiębiorcy?
Mieliśmy bardzo dużo interwencji policyjnych, gdzie, no, wyobraźmy sobie, kat został zamknięty z ofiarą w jednym pomieszczeniu. Zamknięty. Ofiara, kobiety zazwyczaj, bały się dzwonić, bały się mówić, ale nie bały się pisać. A ja stworzyłam platformę, w której każdy mógł wypisać swój problem. To jest jakoś tak łatwiej wypisać bez świadków niż opowiedzieć na głos. I e, mieliśmy bardzo dużo interwencji e, takich policyjnych, tak? E, kobiety pisały, jestem bita, moje dzieci są bite, nie wytrzymam. Mieliśmy dużo takich akcji, naprawdę, niestety. E, przedsiębiorcy e, znowu pisali e, w różnych sprawach, tak to były, e, wchodziły tarcze, jedna tarcza, e, druga tarcza. E, to było taka, takie koło ratunkowe, za które być może dzisiaj krytykujemy tamten rząd. Ja nie mówię, że ja pochwalam jakikolwiek rząd, ale tamten rząd dał przedsiębiorcom koła ratunkowe. I żeby z nich skorzystać, trzeba było znać przepisy. W tych przepisach, niech mi pan wierzy, gubili się sami prawnicy, a co dopiero przedsiębiorcy. Pisali w każdej sprawie, zusowskiej, e, takiej stricte e, swojej biznesowej. E, I gdy ta nasza akcja hulała już w Polsce, zaczęli pisać do mnie ludzie Polonia z zagranicy. I dlatego to dostałam nagrodę Biznes bez granic, Pomoc bez granic, ponieważ otworzyliśmy, ja znalazłam kancelarie prawne, e, które działają na terenie Unii Europejskiej. Z nimi nawiązałam kontakt i zaczęliśmy pomagać też Polonii.
Jak to teraz działa? Bo rozumiem, że pracują z, pracuje z wami wielu prawników, którzy znają się jakby na, na wielu różnych dziedzinach, tak?
To była akcja y, stricte w okresie pandemii, to teraz już y, ona nie działa. Kolejna akcja, którą y, zorganizowałam, to była akcja pomocy prawnej dla y, Ukraińców, jak wybuchła wojna, tak? Wtedy pomagaliśmy na tej samej zasadzie, co wcześniej pomagaliśmy y, uchodźcom. Tamta akcja była w czasie pandemii, ona się zakończyła, potem ruszyła y, druga akcja, mieliśmy kilka spotkań z czterystoma osobami na sali, każdy podnosił rękę. Tak, wybuchła wojna, tak? Uchodźcy nie wiedzieli, co mają, co mają robić i wtedy też właśnie tak szybko dosyć zareagowałam i zorganizowałam prawników, którzy jeździli po prostu po miastach. Organizowaliśmy wraz z włodarzami miast spotkania i tak pomagaliśmy.
A na ile w Polsce w ogóle bezpłatna pomoc prawna jest potrzebna? Jak dużą potrzebę pani widzi?
Bardzo, bardzo dużo jest osób potrzebujących, których nie stać na prawników. Działają, tak, no, są prawnicy, którzy działają z urzędu, można, można się do nich zgłosić. To wcale nie są gorsi prawnicy, bo niektórzy myślą sobie, że och, trzeba wynająć kancelarię prawną, bo trzeba zapłacić słono za usługi prawne, żeby dobrze poprowadzić swoją sprawę. To nie jest tak. Mamy bardzo dobrze zorganizowaną pomoc prawną z urzędu, warto z niej korzystać. Natomiast niestety nasza mentalność Polaków jest taka, że my kupujemy dom za milion bez prawnika. I dopiero jak mamy po kupnie tego domu mamy problem, to wówczas idziemy do prawnika. I wtedy płacimy duże pieniądze za tą pomoc prawną, bo jesteśmy w jakimś dołku już, tak, biznesowym i w ogóle finansowym. To wtedy, wtedy to jest ta pomoc prawna jest droga. Na zachodzie ta kultura takiej świadomości prawnej jest dużo wyższa niż, niż u nas. Kupując dom za milion, nie szkoda nikomu wynająć prawnika za tam dwa tysiące złotych, tak? U nas niestety to tak nie działa.
No, czyli edukacja, edukacja, jeszcze raz edukacja.
Tak, edukacja prawnicza u nas leży. Nawet na studiach prawniczych studenci nie uczą się tego, żeby później edukować. No niestety.